Dzisiaj u mnie na biurku pojawia się kolejny robot, robot odkurzający, robot sprzątający, oznaczenie iLife A osiem. Nie miałem jeszcze nic od firmy iLife, tak więc z przyjemnością przyjrzę się temu rozwiązaniu, ponieważ roboty odkurzające coraz więcej osób pragnie mieć i wcale się nie dziwię, bo bardzo mocno one ułatwiają nasze życie, dbając o czystość, nie angażując naszego e, czasu. Całość dostajemy w pudełku, wszystko ładnie, zgrabnie zapakowane, zabezpieczone na czas, czas, czas transportu. No i teraz przejdźmy może do tego, co znajdzie, znajduje się w zestawie. Oczywiście sam odkurzacz, sam robot, ja za chwilę o nim powiem, ale na razie elementy zestawu. Pierwszym elementem będzie stacja ładująca, która umożliwi nam ładowanie odkurzacza robota. Również sam odkurzacz ma odpowiednie wejście i możemy bez tej stacji dokującej ładować go za pomocą dostarczonego przez producenta zasilacza. Niemniej jednak wygodnym rozwiązaniem jest stacja dokująca. Robot po zakończonym cyklu pracy wraca, ładuje się. Jeżeli by mu zabrakło prądu podczas pracy, to wróci do stacji, naładuje się, a potem będzie kontynuował odkurzanie. Kolejnym elementem zestawu są dodatkowe szczotki boczne, dwie sztuki, ponieważ samo urządzenie jest wyposażone właśnie w dwie sztuki szczotek bocznych. Następnie otrzymujemy odpowiednie narzędzie, które będzie nam pomagało na utrzymaniu czystości, czyszczeniu szczotek. Ważnym elementem, ważnym dla każdego, kto używał takie odkurzacze i wie już o tym, to należy taki odkurzacz utrzymywać w czystości, ponieważ jeżeli dbamy o to, żeby on był czysty, żeby nie było o, zabrudzeń, żeby te filtry raz na jakiś czas przedmuchać, to wtedy działa on na pewno dużo lepiej, dużo sprawniej. Także otrzymujemy narzędzie, które będzie nam pomagało w oczyszczeniu szczotek. Kolejny element dodatkowy to filtr. Filtr, który będziemy również mogli wymienić w momencie, kiedy już nam się zużyje. Ciekawym rozwiązaniem jest fakt, że w zestawie mamy dwie szczotki. Jedna szczotka z włosiem, która będzie służyła nam do czyszczenia podłóg, na których są dywany, i druga szczotka gumowa, która jest bardziej przeznaczona do takich podłóg płaskich, twardych, czyli panel, płytka. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że mamy dwie szczotki na stanie i możemy taką szczotkę jedną bądź drugą w prosty sposób wymienić i w zależności od powierzchni, jaką mamy, będzie taka szczotka nam lepiej pracowała. Ja u siebie w swoich doświadczeniach, w swoich odkurzaczach używam zazwyczaj tych szczotek gumowych, bo one teraz w tych nowoczesnych rozwiązaniach są stosowane i w zasadzie u mnie na takich najazdach na dywany, najazdach na na chodniki nie ma najmniejszego problemu właśnie z tą szczotką gumową. Kolejnym elementem zestawu jest zasilacz. Ten zasilacz będziemy podłączać albo do stacji ładującej, albo do samego odkurzacza. W zestawie znajdziemy również pilota, który będzie nam służył do uruchamiania robota, do programowania. Możemy tutaj za pomocą tego pilota zaprogramować automatyczny cykl pracy, czyli ustawiamy godzinę o której ma sam robot wystartować, wyczyścić dane pomieszczenie i powrócić. Na pilocie widzimy kilka przycisków, które będą oznaczały tryby pracy tego robota. O trybach powiem w momencie, kiedy już będziemy tego robota testowali. Pora rzucić okiem na samego robota, na sam odkurzacz, jak on jest zbudowany, jak on wygląda. Góra to płyta szkła, wygląda to bardzo estetycznie. Sam robot jest wyjątkowo niski, tak więc nie będzie miał problemu z tym, żeby wjechać gdzieś pod jakieś szafki. Na górze mamy tak naprawdę jeden przycisk, jeden przycisk auto, którym możemy ręcznie uruchomić robota bez potrzeby sięgania po pilota. Wystarczy, że naciśniemy ten przycisk, robot rozpocznie proces sprzątania. Kolejnym elementem dość ciekawym obok przycisku auto jest, jest soczewka, soczewka aparatu. Jest to element, który ma nam skanować pomieszczenie i na podstawie skanu takiego wykonanego przy pomocy tego urządzenia będzie ten robot się sprawniej, lepiej poruszał właśnie po pokoju. Na przodzie odkurzacza znajduje się zderzak. Zderzak jest wyposażony w taką dość grubą, gumową uszczelkę, gumowy odbojnik, można by powiedzieć, że w momencie, kiedy te czujniki, które są umiejscowione tutaj z przodu tego odkurzacza, by nie zadziałały i robot by dojechał do jakiegoś mebla czy do ściany, to przy pomocy właśnie tego zderzaka on dostanie fizyczny impuls, że dojechał i należy zawrócić, a sam ten gumowy element będzie nam dbał o to, żeby nie uszkodzić czy to mebli, czy to ścian, tak jak powiedziałem. Z tyłu robota przycisk, który będzie nam pozwalał na wysunięcie zbiornika na nieczystości. W prosty sposób go możemy otworzyć, opróżnić. Również tutaj jest właśnie dostępny filtr. Oczywiście ten filtr już jest zamontowany w robocie. Ten, który Wam pokazywałem poprzednio, jest filtrem dodatkowym. Po stronie prawej znajdziemy włącznik, włącznik taki fizyczny, który po prostu odłącza baterię oraz gniazdo, do którego będziemy mogli podłączyć bezpośrednio ładowarkę w momencie, kiedy nie chcemy stosować stacji ładującej. Teraz rzut okiem od spodu, jak wygląda to urządzenie. Dwie szczotki boczne, o tym już mówiłem, że no jest to pierwsze urządzenie, które u mnie jest na testach, które ma dwie szczotki boczne, jeżeli dobrze pamiętam. Koło, koło, koło sterujące, można by powiedzieć przednie, ono tak naprawdę podtrzymuje robota, jest ono odpowiednio e, skonstruowane tak, żeby pod nim ukryty czujnik mógł odczytywać prędkość, z jakim odkurzacz się porusza. Obok tego koła mamy dwa kontakty, które będą służyły do podłączenia się tego odkurzacza do stacji ładującej. Od spodu również widzimy trzy dodatkowe czujniki, czujniki, które będą wykrywały nam spadek, wykrywały nam schody, czyli samo urządzenie w momencie, kiedy by podjechało gdzieś do, do schodów, z nich nie spadnie. Do napędu robota służą dwa gumowe kółka, niezależnie zawieszone. Będą one dbały o to, żeby po każdej powierzchni on mógł poruszać się bez najmniejszych problemów.
Duże kółka, tak więc nie będzie problemu z podjazdami pod nawet dość wysokie dywany. Kolejnym elementem jest element roboczy, szczotka. Tak jak powiedziałem, mamy w zestawie dwie szczotki, w zależności od tego, jakiej będziemy chcieli używać, jaka będzie się lepiej sprawdzała na naszej powierzchni, możemy sobie taką szczotkę zamontować. Jest to no, do wymiany w ciągu kilku sekund bardzo prosta procedura. Również sam odkurzacz, oprócz tego, że ma szczotkę, również jest modelem, który ssie, ma taką funkcję zasysania nieczystości, czyli szczotka zbiera to, co jest na, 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 na podłodze czy na dywanie, a oprócz tego samo urządzenie zasysa te nieczystości właśnie do zbiornika na nieczystości. Pierwszą rzecz, na którą zwróciłem uwagę w momencie uruchomienia tego odkurzacza, to jest to, że jest on wyjątkowo cichy. Jak wiecie, ja już z odkurzaczami, robotami mam dość długo do czynienia i takie urządzenia u mnie pracują regularnie różnych firm i tutaj ten wyróżnia się na pierwszy rzut, no nie tyle oka, ale może ucha, wyjątkową, wyjątkową kulturą pracy, czyli działa dość cicho. U mnie sytuacja jest o tyle skomplikowana pod względem miarodajnego testu, że ja projektując dom, budując dom, zakładałem, że takie prace sprzątające będzie wykonywał właśnie robot. I jak widzicie, u mnie nie ma żadnych dywanów, żadnych chodników, żadnych tego typu rozwiązań, tym bardziej, że ja w domu mam zainstalowane ogrzewanie podłogowe i tego typu rozwiązania jak chodniki czy dywany, no nie współpracują z tego, z tego typu rozwiązaniem ogrzewania. Tak więc u mnie takiego stricte hard testu nie będzie. Zachęcam do komentowania osoby, które mają taki odkurzacz. Niech one się podzielą, jak on się u nich sprawuje w, w pomieszczeniach, gdzie jest na przykład więcej dywanów. Niemniej jednak trzeba przyznać, że mapowanie powierzchni, czyli ten sensor, który jest umiejscowiony na górze, jak najbardziej działa. Za pomocą pilota możemy sobie przełączyć tryb pracy tego odkurzacza i tak jak powiedziałem, mamy trzy w zasadzie podstawowe, podstawowe tryby pracy. Pierwszy to jest tryb krawędziowy. Odkurzacz porusza się po krawędziach, do tego mamy przycisk na pilocie. Kolejny tryb to jest tryb spot, czyli tam, gdzie mamy większe zabrudzenie, wtedy on zaczyna jak gdyby takim ślimakiem poruszać się wokół tego punktu, gdzie go położymy, tak żeby wyjątkowo mocno mógł pracować. Jest tryb automatyczny, czyli ten tryb standardowy, który, który uruchamiamy tym jednym przyciskiem, czy na pilocie, czy też na, na odkurzaczu. I ostatni tryb to jest tryb maksymalny, czyli tryb, tryb max opisany na pilocie, który wykorzystuje maksymalną siłę ssącą. Wtedy wiadomo, w takim, w takim odkurzaczu pewnie szybciej będzie się zużywała bateria, i, ale, ale skuteczność tego odkurzacza, tego zasysania, tego ssania, o którym mówiłem, będzie, będzie większa. Przez kilka dni ten odkurzacz sobie u mnie tutaj jeździł, ja nie napotkałem żadnych problemów. Nawet w momencie, kiedy gdzieś tam zapomniałem kabla z, z, zebrać z, z, z podłogi, to on również sobie dawał radę z tym kablem jakoś w miarę, w miarę sobie poradził, nie wkręcił się ten kabel nigdzie, ale zawsze zwracajcie uwagę, jeżeli startujecie z takimi odkurzaczami, żeby, żeby posprzątać przed przejazdem tego odkurzacza. Zachęcam również wszystkich do tego, że w momencie, kiedy macie pierwszy swój odkurzacz robot, przestudiujcie gruntownie instrukcję obsługi, tam macie podstawowe informacje, jak to urządzenie powinno być usytuowane, jak powinna być umiejscowiona stacja dokująca, co powinniśmy, o, o, o co powinniśmy zadbać w momencie, kiedy taki odkurzacz jeździ u nas po domu. Tak więc i w tym przypadku jest instrukcja obsługi, jest instrukcja obsługi po polsku, tak więc zachęcam, nie jest ona długa, a na pewno trochę nam e, otworzy szerzej oczy przy pierwszym użyciu takiego robota. Jeszcze raz podkreślam, warto dbać o takiego robota, o taki robot odkurzacz, żeby go wyczyścić, żeby dbać o czystość filtrów, wtedy jego skuteczność na pewno jest większa i pamiętamy, że taki odkurzacz robot jest przyzwyczajony i przystosowany i tak naprawdę całym założeniem tego projektu jest to, żeby wykonywać takie, takie sprzątania możliwie często, czyli nie uruchamiamy go raz w miesiącu czy raz w tygodniu, tylko jeżeli, jeżeli jest taka potrzeba i jest taka możliwość, to można taki odkurzacz codziennie uruchomić. On nie angażuje naszego czasu, on sam sobie daje radę, on doskonale spisuje się bez absolutnie żadnego nadzoru i będzie nam dbał o czystość w domu. Jestem pozytywnie zaskoczony, jak na razie żadnych negatywnych uwag co do samego urządzenia nie mam. On jeszcze pewnie u mnie kilka dni będzie jeździł, bo ja sobie obserwuję, jak w różnych pomieszczeniach on sobie daje radę. Na tym moim pomieszczeniu testowym sami teraz widzicie, jak on, jak on jeździ. Na razie pozytywne odczucia. Zachęcam, tak jak powiedziałem, do komentowania osoby, które mają tego typu rozwiązanie u siebie przez dłuższy okres czasu na różnych powierzchniach, na, na, na dywanach, na chodnikach mają możliwość tego odkurzacza testowanie, to zachęcam Was do po, podzielenia się swoimi doświadczeniami w tym temacie. Zachęcam tradycyjnie do oceny filmu, zachęcam do subskrypcji kanału, jak i zachęcam do odwiedzenia strony testhub kropka p l.